Siema, siema kochani, słuchajcie, jedziemy po odbiór domku holenderskiego. Właśnie za chwilę będzie wjeżdżał do nas na działkę nad jeziorkiem. Yy, mamy wspólnie ustaloną wcześniej jakąś listę taką, którą musimy sprawdzić dokładnie przed, yy, przed odbiorem i przed ostateczną zapłatą. Yy, zobaczymy, na co zwrócić uwagę, postaramy się Wam to później gdzieś udokumentować na filmie. No i co, i śledźcie nasze poczynania w spełnieniu kolejnego marzenia o domku nad jeziorem. Trzymajcie się. Proszę bardzo, tutaj przyjechał nasz domek.
Gdzie mamy wjechać? Tu.
Dalej. Tutaj stoi superancko. Dobra, zaraz wychodzimy, ustalamy. Zaraz będziemy się ich pytać.
Witam, panie Bartoszu.
O, dzień dobry, witam.
My jesteśmy już na miejscu.
Witam, witam. Dobra, domek już przyjechał też?
Tak, przyjechał, czekają jeszcze tylko na jednego pana, który będzie ich prowadził i zaraz będą wjeżdżać. Są na razie przy tej głównej.
Dobra, dobra, ja wjeżdżam, także za chwilkę będę.
Dobra, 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 okej. No to do zobaczenia.
Dobra, no.
Jak słyszycie, transport już jest. Właściciel pola też już przyjechał. No, jesteśmy już na miejscu. Chłopaki właśnie tutaj ogarnęli temat, jak tu wjechać tym tirem. No, dookoła już widać jakieś tutaj domki. Tarasy, bo ludzie budują, a nasze pole to jest tutaj i tutaj, do tamtego domku. No, dzisiaj może nam podłączą z prądem i od razu kanalizację podłączą, więc będziemy mogli sprawdzić, czy, czy wszystko działa.
No to tyle. To w takim razie to postawimy tak e, przyszłościowo. Na razie nie będziemy stawiać, ale przyszłościowo będzie tak, że będzie e, domek obok, obok domku, metr przerwy między nami.
Chyba coś tam porwał. No dobra, to tu w wolnej chwili jeszcze Wam szybko pokażę, jak domek wygląda od spodu. Zobaczcie, no nie jest to świeżutkie wszystko, ale o, patrzcie, tu dziura, jeszcze folię trzeba przymocować. Nie jest to, to domek nowiutki, więc wiedzieliśmy, na co się piszemy. Zobaczcie, tutaj sobie z zewnątrz, z zewnątrz ładnie z daleka wygląda, no. Jak na przyczepce przyjedzie, to jest dobry moment, żeby sobie zobaczyć, co jest pod spodem. O, właśnie tutaj folia jakaś, o, o tutaj do podczepienia będzie takerem, coś przybijemy. Um, To są wszystko już rzeczy dwudziesto-trzydziestoletnie, więc nie możemy tutaj oczekiwać, żeby to było nienagannie czyste. Domek kupiliśmy po to, żeby tutaj stał z zamysłem jakimś pięć, dziesięć, piętnaście lat. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko trzymać. I no i tyle, nie?
Jak tam, Hektor? Co to jest tir? Duży tir, wjedzie domek? Domek? Ojejku. Jedzie? Zjeżdża domek?
A tak wygląda domek w środku. Ma dwie sypialnie i łazienkę z prysznicem. Kuchnia jest spora, wbudowana płyta gazowa, okap, dużo szafek i szuflad, mała lodówka, chyba pod zabudowę, no i piec gazowy, który wygląda na nowy, ale musimy załatwić jakiegoś fachowca od gazu, aby to sprawdził. Tutaj mamy jakąś mikromeblościankę z barkiem i ogrzewaniem gazowym. W salonie duża kanapa, świeżo obita, plus kilka szafek. Jadalnia wygląda na bardzo surową. W sypialniach pootwieraliśmy wszystkie szafki, przygotowując domek do zimowania. Sypialnia dzieciaków standardowa, dwa łóżka pojedyncze, sześćdziesiąt pięć na metr osiemdziesiąt. Szaf, szafa i szafki wiszące.
W głównej sypialni podnieśliśmy materac, żeby był przewiew. Tutaj też mamy szafki wiszące, małą szafę i większą szafę po lewej. No i y, prywatne wejście do łazienki. A łazienka wygląda tak, mała, ciasna, y, ale jest prysznic, y, co w naszym przypadku było koniecznością. Kabina jest pęknięta, musimy coś wymyślić, aby to naprawić. No i to tyle. Tutaj jeszcze podłączenie wody. Domek jest czysty, nie czuć wilgoci, nie ma zacieków, nie było palone w środku. No i tak to wygląda na dzień przyjazdu. Jesteśmy zadowoleni z zakupu.
No.
Chodź.
Idziemy.
To też fajne.
Fajnie.
No, dobrze to wygląda.
Powiedz mi tylko jeszcze tutaj, jak, co to jest? Bo ja myślałam, że to jest półka jeszcze, a to jest puste. Tutaj jest.
Aha, kwiatki będą.
Nie wiem właśnie jak to. Dobra. No ciekawe, czy to działa. Dobra, tutaj wszystko po, podnosiłam, potwierałam. I tam też. Widzisz? Aha, no i zobacz, widzisz, to są dwie gąbki.
No git.
Tak jak ci mówiłam. A ta jedna z góry jest w takim pokrowcu. Na to jeszcze pokrowiec i na to jeszcze prześcieradło. To będzie okej.
Dla dzieci myślę, że spoko na początek.
No.
Dobra.
Okej. Jest przerwa między, między materac.
Szybko przez trawę, ale wysoka trawa, o Jezu, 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 Jezu. <laughs> No i tak, wracamy już do domu po ośmiu godzinach w terenie. Myśleliśmy, że nam trochę to szybciej zejdzie. E, obstawialiśmy dwie trzy godziny, a wyszło nam osiem, jest osiemnasta godzina, prawie będziemy w domu za godzinę. E, no ale mimo wszystko spędziliśmy czas na świeżym powietrzu, w słoneczku. Tam młody, e, wierzcie mi, że dał radę. No, ale już ma pomału dość. Tak. To to tu gada, nie? Pomachaj ładnie. O, a jeszcze ma trochę werwy. E, no i tak szybko podsumowując, no to sprawdziliśmy wszystko. Wiemy mniej więcej, co mamy kupić, żeby na następny sezon co zrobić. Wlaliśmy wedle gdzieś tam poleceń z jakichś forum e, płyn chłodniczy do, do syfonu, do toalety. Sprawdziliśmy wodę, czy nie ma w tych, w systemie, rur, w rurkach nie ma wody. Więc jest jakby domek przygotowany na, Na zimę. E, dzięki temu, że chłopaki, którzy jakby firma transportowa, która transportowała nam ten domek, stacjonuje niedaleko, e, zorganizowali nam jeszcze schodki, ale musieliśmy do nich podjechać, więc też to nam trochę zeszło. Tu pół godziny, pół godziny w tą, pół godziny w tamtą. Mimo wszystko mamy już schodki, ale nie mamy jednej rzeczy, zamka do drzwi, więc domek póki co zostaje e, otwarty do następnego weekendu, nie wiem, może miesiąc, zobaczymy. Nie mamy nic drogocennego póki co. Mamy nadzieję, że nikt tam się nie połasi na, na to, żeby wejść i zamieszkać. No, chyba to wszystko. Testowo pierwszy odcinek, zobaczymy jak się przyjmie, może się przyjmie, może się nie przyjmie.
Ceny.
Cenę? A, pewnie chcecie poznać cenę.
Ceny, ceny.
E, domek ma wymiary trzy metry dziesięć centymetrów szerokości i niecałe dziesięć metrów długości. Ma dwie sypialnie, e, długą kuchnię, łazienkę, salon z e, takim e, aneksem do, jade-, do jedzenia. E, daliśmy za niego dwadzieścia pięć tysięcy złotych na okres
Cena na październik dwa tysiące dwudziesty drugi.
październik dwa tysiące dwudziesty drugi. Czy to dużo, czy to mało? Tak jak w innych filmikach wszyscy mówią, że musi, każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, ile chce wydać. Można wydać dychę, a można wydać stówę. Także e, tak to.
W cenie transport jeszcze.
W cenie jest transport i, ust-, i wy, yy, wypoziomowanie. O, to było najważniejsze, żebyście nie poziomowali bo sami, bo może być różnie. Może być, może pójść łatwo, może, może być tak, że, że zadzwonicie do nich, żeby przyjechali jednak wypoziomować i zapłacicie podwójnie. No, no to, to tyle. Kurwa, mam to powiedzieć? Lajki, suby i jedziemy na maksa.